W tym filmie dowiesz się, jak usuwać użytkowników z kafelków lub przypisywać kafelek do innych użytkowników. Jak wiemy, użytkownik test1234 ma przypisany kafelek ten obok Dąbrowy Górniczej. On ma już tylko jeden, ponieważ ten kafelek zatwierdził, a ten kafelek my mamy w zatwierdzeniu. Wejdźmy w panel administracyjny, żeby to potwierdzić. Kafelek Dąbrowa Górnicza jest przypisany do użytkownika test1234, a my jako supervisor teraz będziemy go zatwierdzać. Dlatego on jest czerwony. Kafelek ten obok Dąbrowy Górniczej o współrzędnych 22671383 jest przypisany do użytkownika test1234 i supervisor. Spróbujmy zmienić użytkownika dla tego kafelka. Aby zmienić użytkownika, wystarczy wybrać innego użytkownika, na przykład edytor 1 i nacisnąć na zapisz. W tym momencie kafelek został przypisany do innego użytkownika, jak to widać tutaj. Czyli ten kafelek zniknął użytkownikowi test1234 i pojawi się użytkownikowi edytor 1. Jeżeli chcemy usunąć użytkownika z kafelka, musimy zmienić obie opcje na brak i nacisnąć na zapisz. W tym momencie kafelek zmienił kolor na czarny i to oznacza, że ten kafelek nie jest przypisany do żadnego użytkownika. Czyli w tym momencie, jeżeli zalogujemy się jako użytkownik test1234, to ten kafelek nie pojawi się u tego użytkownika. Natomiast w związku z tym, że użytkownik test1234 zaakceptował kafelek Dąbrowa Górnicza, nie możemy już zmienić tego użytkownika. Natomiast możemy zmienić superwizora, który nadzoruje ten kafelek. Jeżeli teraz zmienimy superwizora na supervisor 1, naciśniemy na zapisz, to na naszej mapie zniknął kafelek do akceptacji, a pojawił się użytkownikowi supervisor 1. Nie będziemy natomiast tego sprawdzać. Przypiszmy sobie z powrotem ten kafelek do swojego użytkownika. W ten sposób można zmienić użytkowników dla wybranych kafelków oraz usunąć ich z kafelków. Dziękuję.